Cześć! Witajcie na moim kanale. Dziś pokażę Wam jasną i przytulną sypialnię w stylu wiejskim, która zachwyca swoją prostotą, naturalnymi akcentami i spokojną atmosferą. To idealne miejsce do relaksu i regeneracji, pełne harmonii i ciepła. Jeśli szukacie inspiracji na urządzenie sypialni w tym stylu, ten odcinek jest dla Was. Zaczynajmy! Białe ściany i drewniane belki sufitowe. Sypialnia wyróżnia się białymi ścianami, które tworzą czyste i świeże tło dla reszty aranżacji. Jasne drewniane belki sufitowe dodają przestrzeni rustykalnego uroku, a ich naturalna faktura pięknie kontrastuje z bielą ścian, nadając wnętrzu przytulności. Warstwowe łóżko z teksturami. Centralnym punktem pokoju jest łóżko stylizowane z warstwową pościelą w miękkich białych i kremowych odcieniach. Teksturowane poduszki oraz masywny dzianinowy koc dodają głębi i ciepła, idealnie wpisując się w wiejski klimat. To połączenie kolorów i materiałów sprawia, że łóżko wygląda niezwykle zachęcająco. Tkane kosze i dywan w paski. Obok łóżka znajduje się tkany koszyk, który nie tylko pełni funkcję praktyczną, ale także dodaje wnętrzu naturalnego charakteru. Na podłodze leży dywan w subtelne paski, prosty, ale efektowny detal, który ociepla przestrzeń i nadaje jej przytulności. Naturalne światło i lekkie zasłony. Duże okna wpuszczają mnóstwo naturalnego światła, które rozświetla wnętrze i podkreśla jego jasną kolorystykę. Okna zostały ozdobione czystymi zasłonami, które delikatnie kadrują widok i dodają przestrzeni lekkości. Minimalistyczne dekoracje. Dekoracje zostały utrzymane w minimalistycznym stylu, na ścianie zawisło dzieło botaniczne, a na stoliku nocnym stoi prosta lampa. Dzięki temu przestrzeń pozostaje przestronna, spokojna i niezagracona. Ogólna atmosfera. Całość emanuje świeżością, spokojem i naturalnym urokiem. Połączenie bieli, jasnego drewna oraz subtelnych tekstur sprawia, że ta sypialnia jest idealnym miejscem do odpoczynku. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, dzięki temu nie przegapicie kolejnych inspiracji. Do zobaczenia!